The first half, we started the game really well, and then we fell into a little dip where we've been kind of struggling all season with, where we play good one time and then we lose focus for a little bit. But we went into halftime and just came together closer as a team and decided that we're going to change that part of our game as a team. And in the second half, whether it was up or down, we fought, we fought, we kept fighting, we kept fighting till the whistle blew. So I'm just proud of the team for that.
Thank you, Wiktor. Czy są pytania do Wiktora? Okay, Wiktor, you can go to the locker room. I panie trenerze, poproszę o pana podsumowanie dzisiejszego meczu.
To był bardzo, bardzo ciężki mecz. Szczególnie, że tak jak nas potraktowano w Glasgow, to po prostu naprawdę jestem bardzo dumny z chłopaków, że dzisiaj dali z siebie wszystko i jeszcze trochę więcej. Myślę, że to są dwie... Mówię o warunkach oczywiście, bo mecz w Glasgow przegraliśmy na własne życzenie. Natomiast są dwa równorzędne zespoły, które naprawdę grają do końca, wiedzą, gdzie szukać przewag i dlatego ten mecz był tak blisko. Oczywiście uciekła nam koncentracja w pewnym momencie. Troszeczkę nogę z gazu zdjęliśmy, ale tak jak Wiktor powiedział, graliśmy do końca i też oczywiście dzięki naszym kibicom tutaj, którzy nas było i słychać za nami, siedzieli, natomiast też takie mecze. Proces budowy zespołu jest długi i żmudny i takie mecze na pewno scalają zespół i pokazują naszą tożsamość.
Dziękuję, panie trenerze. Czy są pytania? Tak, Kuba?
Panie trenerze, jaki by pan zwrócił element koszykówki, który przesądził o tym, że jednak to zwycięstwo wydarliście tutaj w Szczecinie?
Nie można tak powiedzieć. Tutaj King tak samo mógł wygrać, to jest różnica jednej akcji, jednego posiadania. Wystarczy zobaczyć na liczbę rzutów wolnych, a i tak sędziowie pozwolili nam grać tak, jak powiedzmy się gra w Europie. I tutaj jedna akcja mogła przesądzić o tym, jeden rzut, że King by wygrał, więc nie, tam chyba, nie wiem, 5 trójek trafił King, my niewiele więcej. Dużo fizycznej gry, ale czystej.
Czasami, tak jak powiedziałem, jedna akcja decyduje.
Mistakes can be very, very fatal to the outcome. And I made a fatal mistake toward the end of the game. Just I don't know. Sometimes it's hard to kind of cut the adrenaline back and use your head, so late in the game. But that's something I should have been thinking about. Just be more conservative and pull the aggression back just a tad bit and get back and make them make a shot over us to see how that goes. But just too many fatal mistakes, 21 turnovers. We're a far better team than that. We got far too much maturity on this team to turn it over so many times. Credit to them. They play very hard, but we got to watch the film, get back in the lab, and just see what we can improve, because everybody's going to play us that tough, that physical. Everybody wants a shot at the champion. So we got to move on. We can watch it, feel it, but this season's far too long to sit on one loss for a very long time.
Panie trenerze, poproszę o Pana podsumowanie dzisiejszego meczu.
Ja myślę, że od początku gratulacje dla zespołu Anwilu przede wszystkim. Wywieźli cenne zwycięstwo. Byli, tak można powiedzieć, że zawsze jest ciężej bronić niż gonić, jak oni gonili podrażnieni porażką w ćwierćfinale z tamtego roku. Wiedzieli, byli bardzo zmotywowani. My natomiast nie mogliśmy złapać swojego rytmu od samego początku. To znaczy graliśmy, wydaje mi się, że za słabo w obronie, popełnialiśmy bardzo dużo fauli, głupich fauli. Faule wynikały właśnie z braku tego rytmu. To nie była nasza gra. Nie mogliśmy obronić, nie mogliśmy pobiec do szybkiego ataku, nie mogliśmy zagrać w naszym rytmie. I pierwsza połowa była bardzo, bardzo słaba w naszym wykonaniu, ale i tak prowadziliśmy tam dzięki, nie wiem, może dzięki temu, że Anwil nie skarcił nas tak bardzo w tej pierwszej połowie. W drugiej złapaliśmy rytm tylko przez trzecią kwartę i to była już nasza gra. Pociągnął zespół Andy Mazurczak, ten rytm ja już czułem, że to jest nasz rytm. Niestety, głupimi decyzjami, głupimi niekoncentracją, stratami, faulami doprowadziliśmy do tego, że tak naprawdę daliśmy Anwilowi wrócić do gry i później końcówka czwartej kwarty i dogrywka to tak można powiedzieć, to jest bardzo cienki lód, tak? Że możesz się na nim utrzymać, a możesz się zarwać i wpaść do wody. Mówię w obie strony, tak? Że ta granica była cienka, że jakbyśmy wygrali jednym, to pewnie byśmy się cieszyli, przegraliśmy jednym, płaczemy. No niestety ja myślę, że zbyt dużo popełnionych błędów i słaby rytm naszej gry. Nie wiem, z czego to wynikało. Pewnie jak tu sobie zanalizuję, obejrzę film, porozmawiam z zawodnikami, to się pewnie dowiem coś więcej. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Wiem, że są pytania z Polski, więc zanim z sali.
I Jacek Mazurek pyta: Pana drużyna ma najwyższą kontynuację zespołu w stosunku do poprzedniego sezonu w całej lidze. Zawodnicy, którzy rozegrali w poprzednim sezonie 61% minut, teraz są znów w drużynie. Czy ma to znaczenie dla wyników i jakie korzyści płyną z tak wysokiej kontynuacji w początkowej fazie sezonu?
No, chcieliśmy kontynuować, bo to ja uważam, że ważne, że drużynę się buduje latami, nie buduje się niestety, no, w dzisiejszych czasach wiemy, że te drużyny są budowane od nowa. Ja grałem w takich czasach, że było jakieś takie przywiązanie do barw klubowych, do miasta, do regionu i to chciałbym, żeby tak było. Na pewno ja wiem, że nie jest to łatwe. Czy to nam pomaga? Na pewno, przynajmniej na początku sezonu, a zobaczymy, jak to się skończy.
Dziękuję. Czy są pytania do pana trenera? Śmiało.
To dzień dobry, panie trenerze, jeszcze raz.
Dzień dobry.
W kontekście tego meczu już ze Startem Lublin, bo mówił pan tutaj o braku koncentracji w dzisiejszym spotkaniu. Czy to jest właśnie ten element, nad którym gdzieś będzie pan pracował z zawodnikami przed tym czwartkowym spotkaniem?
Znaczy to może brak koncentracji też wynikał z takiej bezsilności troszeczkę i to mnie troszkę zdziwiło, że my, zespół, który tak naprawdę narzuca swój rytm, nie mogliśmy tego rytmu złapać. Nie wiem, czy to obrona Anwilu sprawiła to, czy taka nasza bojaźń. Nad tym będziemy musieli popracować, bo ten mecz z Lublinem już jest 2 listopada i wiemy, że Lublin też jest bardzo, bardzo niewygodnym i dobrym zespołem i będzie nam ciężko. Na pewno zanalizujemy i musimy znaleźć przyczynę tego takiego, nie wiem, no, jak to powiedzieć, takiego niegrania w swoim rytmie i szukania czegoś innego. I to szukanie czegoś innego doprowadziło to, że zrobiliśmy bardzo dużo strat, nie mieliśmy swojego rytmu, nie trafialiśmy, a no niestety, no, to jest najwyższy poziom, mówimy o polskiej lidze koszykówki, tak? I tu trzeba trafiać, tu trzeba mieć rytm, tu trzeba popełnić mniej strat, trzeba dobrze bronić i tak dalej. A tego nam dzisiaj zabrakło. Myślę, że to jest taki, można powiedzieć też po pierwszej połowie, taki najmniejszy wymiar kary. Tam nawet, tak jak powiedziałem, prowadziliśmy, ale nie graliśmy w ogóle swojej koszykówki. W ogóle. Tylko ta trzecia kwarta to był nasz rytm. Poza tym za dużo takiej szarpaniny. Nie wiem, może mecz mógł się podobać dla kibiców, ale uważam, że to nie była nasza gra.
Jeżeli ktoś ogląda regularnie mecze Kinga, no to pewnie doskonale to widzi, że to nie była nasza gra, a co zrobić, żeby ta gra wróciła właśnie w meczu z Lublinem?
Trenować. Ciężko trenować i uwierzyć w siebie i iść dalej.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Kuba? Śmiało.
Panie trenerze, czy będzie pan się mocno zastanawiał nad być może Takim wspólnym mianownikiem tych dwóch ostatnich porażek mam tutaj na myśli oczywiście przegraną w Ludwigsburgu i teraz dzisiejszą, bo no tak z prostej kalkulacji wychodzi, że ta czwarta kwarta nam ucieka.
Tak.
I to może dziwić w kontekście, że jesteśmy...
Może. Ja już po pierwszym meczu w Ludwigsburgu postanowiłem to zrobić, że uważam, że musimy trenować. I my 2 dni temu i wczoraj, 2 dni temu był bardzo, nawet bardzo mocny trening. Być może, ja nie chcę tutaj składać się na karb tego dzisiejszego występu, ale wiadomo, że te podróże, co 3 dni mecze, nie, musieliśmy trenować, bo sezon jest długi. My mamy być bardzo mocni w trakcie sezonu, a bardzo mocni na koniec i trenowaliśmy. I to zawodnikom to uświadamiam i oni są tego świadomi, bo mamy w większości świadomych zawodników. Wiadomo, że zawsze się trafią jakieś rodzynki gdzieś tam z pestką albo które tam gdzieś będą narzekać, ale większość zawodników wie, że musimy i trenowaliśmy dość mocno, żeby zaradzić właśnie temu problemowi, o którym Pan mówi. No ten problem znowu się powtórzy, więc trzeba znowu trenować.
Wiem, że na personalia nie ma szans, natomiast czy po dzisiejszym meczu jakoś indywidualnie jest pan bardzo zły na któregoś z zawodników za zaprezentowaną postawę na boisku, za formę?
Wie Pan co, ja zawsze szukam usprawiedliwienia, dlaczego tak, a nie inaczej. Ja wiem, o kim Pan myśli, ale człowiek był chory. Był chory w Ludwigsburgu, bardzo słabo zagrał i ja uważam, że dalej gdzieś ta choroba go jeszcze tam toczy. Jest twardziel, próbuje, że może, że jak usłyszał Anwil i Victor Sanders, to mówi, że jest zdrowy, że będzie grał. Ja widzę, że nie jest zdrowy. I te decyzje, wie Pan co, no wyobraźmy sobie, że jesteś chory, źle się czujesz, taki, no jesteś taki osowiały i tak dalej, a jest tak, to widać. No, a poza tym to już jakieś tam indywidualne rozmowy będą. Bez nazwisk oczywiście.
Nie.